Jadę sobie ze srana do Sebiksa. 7. Będzie też Tomeczek. Pogoda jest dobra, bo lało w nocy i wiedziałem, że dzisiaj będzie też lało. Jest godzina 7, jest zachmurzone niebo, wszystko, rozumiecie, i se kropi. Także dobrze wiedziałem, że będzie dzisiaj lało. Chyba że się rozpogodzi, w co? Wątpię. No. Co do wczorajszego dnia w Zatorlandzie, to chciałem wszystkich pozdrowić, którzy przybili piątkę i tak dalej. Bardzo mi miło. No i co? No i tyle. I pozdrawiam. Jadą z rana. Jak Marcina oczy wyglądają z rana? Jazda! Znaczek jest w skarbie, ja nadal nie wierzę, że Bóg dał mi taką kobietę. A kto to tu jedzie? Kto to tu jedzie za Porsche? No to Porsche, kurwa. Uwaga, jakie tło, uwaga. Kurwa, jaki ładny. Znaczy ja, nie? W sensie ja. Dzień dobry. Zapomniałem ograć, że jesteśmy tu dzisiaj, tam i tu.
Za ile to proszę?
I tu. Proszę.
Za chwilę. Za chwilę, za chwilę, za chwilę.
Z tego telefonu. Tak.
Ja myślałem, że przerwa.
A rekord.
Ty nie masz czym nagrywać.
Nie mam, choćby kalkulatorem. Szewczyk. Michał by pewnie troszkę poprawił te twoje nazwisko tu. Stefczyk i tak żołądź i tak dalej. Jeden przystojniak. No i chyba trochę większy. <laughs> Przypomniał, że chcę o tej koszulce. Mówię, co to za dzik, no, co to za koszulka? A to kurwa, kiedyś to ona była upięta jak cholera. A teraz nie. Jedyny minus tego telefonu jest taki, że nie obróca teraz ekranu.
Bo chcę akurat wziąć ciężary, a wstydzę się kamery.
Tak? Wstydzi się kamerę, od kiedy? Kurwa, nie takie nagrania leciały. <laughs>
Nagrywasz właśnie?
Na pornos.
Wrócił syn marnotrawny. Tytan Jaworzno. Kur. Czekaj, czekaj, ogram twoją głowę, bo tam też się dobrze dzieje. <laughs>
Robił, kurwa, żyła na barkach robił, ale chuj tam. Dobra, to jeszcze muszę zrobić tak.
Co jeszcze? Prawie jak Seba Kot teraz wyglądasz. Okulary założysz? O. Znasz takiego Sebę?
Nie znam, to jest taki.
Nie znasz?
To jest taki. Ej, ej, ej. A nie można używać biegać.
Nie, nie można, nie można. A to jest ten, co jeździ tym czarnym autem, nie?
Zablokują. Tak.
Tak?
Mało męski. Pamiętaj.
Ja myślałem, że to do dowartościowania jest, nie?
Tak, właśnie.
<laughs>
Ogólnie jest tak, że są...
A i pozwolenie na broń robi, nie?
Tak, ale jest jedno słuszne auto. Najwygodniejsze auto w Polsce, nie wiem, czy wiesz jakie? Sebring. Sebring jest najwygodniejszy. No i potem jest Audi, wiadomo. To jest znajomy ruch na kopalni Bieszowice. Wiedzą tylko nieliczni, ale będą wiedzieć wszyscy za niedługo.
Słyszałem, że na kopalni teraz elektrycy to się witają tak. Siema.
Tak się witają. Tak, witają się. Będzie grubo. Ty zaczął suwać. Co? A, ciągnij, kurwa, ciągnij. Kurwa, ale poszło, mamy to. No, no, dawaj. A, to już za łatwe. Ogólnie ta ręka się powinna trzymać w górze, czy ja mogę sobie mieć opartą na przykład?
Lepiej w górze, wtedy zająć ciałem, wiesz, możesz na
Tak? No bo tak się czuję, że trochę
Blokuję cię, no.
to jest jego 10%, kurwa.
Dobra, zmieniamy. Mamy drugą. Drugą, drugą.
Jadą! Ciemno wszędzie, głucho wszędzie.
Cieniutka skórka.
To jest tak.
Wszędzie masz taką cieniutką? To nie chodzi o elektrykę.
Nie.
Nie chodzi o twojego kolegę.
To jest ciężki temat. Aktualnie. Kurde, tak długo by to nie było, ale ja bym wszystko pamiętał, nie? No. To się zapomina, nie?
To na pewno.
O, tego bólu łonego
Tego.
łokcia też już czuję.
No.
To już jest dużo łatwiej. W końcu mam odpowiedniego przeciwnika.
Poziom.
Dobrze.
Czyli 8%.
Ale więcej siły. Co? Bo się zgrzałem, zaraz spociłem się.
Tak?
Stresuję się.
Tylko będę przeciwnika może ci mogła zmienić. To jest stres, nie? No?
No dobra. Teraz.
I łokieć urwany.
Teraz rób.
Nie, ale widzisz, my tam dobrze to skręcimy, że to wiadomo, że ją wygrał.
No, okej, okej. No. To jest dobre. W drugą stronę. Rób.
Ty, nagranie, nie?
W Photoshopie się poprawi. Nie?
Jeszcze. Czyli masz dość. <laughs> Już ja.
To jest ta słabsza, nie? O co chodzi?
Nie kop pod stołem, nie kop pod stołem.
Zrobię ruch elektryka i się skończy.
No, nie wolno oszukiwać.
Widać, że nie jesteś na kopalni elektrykiem. Miałbyś więcej siły.
Miałbyś inne triki.
No, no nie ma tego doświadczenia. Znaczy ja też to robię te funkcje, ale się bardziej z nimi czaja. Wiesz, o co chodzi?
To sprawdzasz, czy wyłączyłeś kamerę?
No.
On ma inne obowiązki tam.
Listowy. <laughs> To jest, słuchaj, w tym miejscu mi zawsze siły brakuje, żeby dokończyć, nie?
Wtedy w górę?
Aha.
Udało się.
Nie, popatrz. I ten, nie?
Na razie.
Na razie.
Na razie. Kręć, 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 do góry, do góry. O, właśnie tak otwieraj. No, tak robię się te ćwiczenie. Na młotek. O, właśnie. Nie, nie, nie tu. Cały czas do siebie.
Aha.
Cały czas do siebie. Cały czas jakbyś chciał wyrwać mi rękę.
Ale w tej się czuję słabszy.
Tak?
No ja wolę tu dopierdolić niż na siebie.
A to musisz wtedy skręcić do plecy bardziej.
Bo nie wiem, czy to jest spowodowane, że już mi tu brakuje miejsca albo co w bicepsie.
Na pewno.
Bliżej łapalec kurwa.
No. Skóra się naciąga i już nie ma miejsca.
Jedna bańka, druga bańka.
No.
I tam dwie.
Pod trzecia bańka.
Brzuchu.
Kolega od elektryka. <laughs>
Było powiedzenie elektryka prąd nie tyka, nie?
No.
Można by to tak trochę przekształcić, nie?
No nie będę dotykło. To elektryka.
Elektryk siusiaka tyka, nie?
Styka.
Czy coś.
Dałem ci już, bo ile idzie wygrywać.
Kurde, no niewiele.
Ile idzie wygrywać?
Dobra, zmęczyłem cię trochę, to chodź Dawid. Marcin, pamiętaj, czego cię Seba uczył. Rękę trochę do przodu, tą drugą.
Tak.
O, i teraz jest prawilnie, no.
No to są też szczegóły, bo córa jest tak znakomita w każdej pozycji, że to nie trzeba jej troszkę wypuszczać do przodu.
Teraz się nie da ćwiczyć, nie?
No z tego tam się tam drze tak, ja słyszę jego głos. Tam u góry.
A mówisz o tym, tam?
W zielonej koszulce. Ja słyszę jego głos, jak on ryczy.
A?
I się drę.
Co to za przystojniak?
Kurwa, ale seksiak.
Młody był.
Elektryk.
Pa, jak nas kręci fajnie.
Ale co ty tam, kurwa?
Jesteście tam w tle.
To będzie kurwa usunięte.
Co wy chcecie?
Jak źle te plecy
Kurczę.
Jeszcze...
źle wyjdą.
On się zdjęcia robi.
Aktualizacja oprogramowania. Dostępne są pliki aktualizacyjne
Okej.
Ale mnie nie interesuje.
oprogramowanie RedTube.
Okej, dobra,
A, to się
Kliknąć?
no?
nie, RedTube nie, X-Videos.
Nie?
Dobra, nowy film będzie miał.
A to będziesz miał...
X-Videos.
Możesz... A, no właśnie.
To nie to samo?
Czyli nie kliknąć, anuluj.
Jakby nie pykło. <laughs>
Siłujcie się już! Kurwa, ile się będziecie rozgrzewać?
Dobra.
No, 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 no. Prawie. A, no, no. O kurde. Jeszcze troszkę. O, faul chciał tam był? No jest wygrana, jest, jest. To teraz rewanżyk na prawą. Jakie to było fajne slow motion, można było zobaczyć każdy detal tej walki.
Tak.
O to chodziło.
No.
No to chodziło mi właśnie, żeby to widzieć, bo to nie chodzi o to, żeby wygrać sekundę.
Są profesjonaliści.
Ja uważam, że was powinno się dawać na szkolenia, jak się siłować.
Okej.
No robicie to tak fajnie, wolno, dokładnie.
Już?
Poczekaj, 3, 4, już. <laughs> Zjebaliście jeszcze raz.
Nie, nie nagrał.
3, 4, już! Dawaj go! Dawaj go! Kurde, jakie masełko!
Teraz on zrobi to samo ze mną.
Pięknie, pięknie.
Proszek znika. Już?
3, 4, już!
A, to nie ma sensu. To trzymaj, już mnie targo, weź cały.
Czyli można powiedzieć, że jest remis?
Tak, tak.
To włóżcie rękę i dograć. <laughs>